Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. Muszę powiedzieć tak, że wbrew temu, co niektórzy tutaj z trybuny sejmowej mówią odnośnie obrony cywilnej, to w Polsce tak na dobrą sprawę tej instytucji nie ma. Ona nie funkcjonuje, panie pośle. Mówię to również jako były samorządowiec i z praktyki to wynikało w, po prostu jako fakt. A powód był jeden. Nigdy na to nie było pieniędzy. Nigdy na to nie było środków. I rzeczywiście to jest rzecz, która jest dużym wyzwaniem dzisiaj, bo jeśli ta ustawa rzeczywiście ma dobrze funkcjonować i rozwiązywać kwestie obrony cywilnej, ochrony ludności, to muszą na to się znaleźć środki. Oczywiście one tutaj są, dyskusja czy, czy wystarczające, czy nie, to jest jak gdyby inna, ale zaczynamy pewien proces, który jest istotny po uchwaleniu w dwa tysiące siódmym roku ustawy o zarządzaniu kryzysowym, która dokonała pewnego ważnego przełomu właśnie w zakresie ochrony ludności. Ale w, tej, w tej projekcie ustawy chciałem zapytać pana ministra, jaki, jaki cel przyświeca chociażby takiemu rozwiązaniu, które według mnie zaciemnia istotę tej ustawy, a mianowicie jasnemu przepływowi kompetencji, przydziałowi kompetencji i informacji. Kiedy na przykład proponujecie państwo, zupełnie dla mnie w sposób niezrozumiały, na przykład, żeby starosta zlecał wójtowi jakieś zadania. Nie ma w strukturze polskiego samorządu takiej hierarchiczności. To nie będzie dobrze działało. Bardzo bym prosił, żeby to przemyśleć. Być może inaczej trzeba to zapisać, ale istota polskiego samorządu jest taka, że on, nie jest on po prostu hierarchiczny.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.